Dzień dobry, Szymon Mokosa, firma Active. Znajdujemy się w ładnej kwaterze Gali Brookfield. Jak widzimy, kwiaty są w fazie, w fazie balona. Początek kwitnienia. Nadchodzący przyszły tydzień w pogodzie będzie dosyć stresujący, spadki temperatur, deszcze. Dlatego jest z nami Łukasz Dobrosz, który powie nam, jak tym roślinom załagodzić ten stres.
Witam. Jesteśmy w początku kwitnienia, jeszcze większość kwiatów jest w fazie balonu. Spodziewamy się pogorszenia temperatury, więc musimy w tej chwili uchronić nasze kwiaty, aby dobrze i starannie zawiązały i nie opadły. Więc moglibyśmy tutaj podawać preparaty algowe w celu polepszenia witalności i dostarczeniu niezbędnych składników tym roślinom.
Co proponujesz? Mhm. Ogólnie nawet jak nie będziemy mieli tego stresu, też warto by było te algi podać w celu lepszego zawiązywania, bo wiadomo, niektóre odmiany nam lepiej zawiązują, niektóre gorzej. Mamy tutaj jeszcze uprawy pestkowe, które też mają nieraz problem z zawiązywaniem i to zero fizjologiczne ich jest dużo wyższe tak naprawdę.
Dokładnie tak, zero fizjologiczne drzew pestkowych to jest plus siedem stopni, także wszystkie spadki temperatur, e, szczególnie nocne, działają niekorzystnie na kwiaty, na zawiązanie i na przyszłe owoce. Także e, dobrze by było podać te preparaty algowe, żeby przygotować te rośliny przed spodziewanym chłodem, żeby ich bardzo dobrze odżywić i tak jak wspominałem wcześniej, żeby dobrze zawiązały. Nie tylko owoce pestkowe, ale również rośliny jagodowe i drzewa ziarnkowe.
Co konkretnie proponujesz?
My ze swojej strony proponujemy preparat Super pięćdziesiąt. Jest to biostymulator o wysokiej, bardzo wysokiej koncentracji wyselekcjonowanych związków organicznych, czyli witaminy, auksyny, cytokininy, giberliny. Zawiera również dużo fukoidyny, laminaryny, alginianu i aminokwasów, więc ta cała otoczka będzie bardzo mocno wpływała na stymulację naszych roślin podczas kwitnienia. Także naprawdę bardzo mocno polecamy ten produkt we wszystkich uprawach kwitnących w celu odżywienia kwiatostanów.
A w jakich, w jakich fazach?
Zaczynamy, jeżeli mówimy o drzewach pestkowych, początek kwitnienia.
Mhm.
Jeżeli mówimy o ziarnkowych typu jabłoń i grusza, możemy zrobić to w fazie balonu pierwszy raz, czy początku kwitnienia. A jeżeli mówimy o owocach jagodowych, no to już wtedy kierujemy się początkiem kwitnienia, ponieważ tam kwitnie i dalej są owoce i tak na zmianę.
Mhm. E, powiedziałbyś jeszcze, czy ten jeden zabieg jest wystarczający do uzyskania dobrego efektu, czy Powtórzyć to?
W zasadzie im więcej zrobimy zabiegów tym preparatem, tym lepiej, ale zawsze sugerujemy się dwa bądź trzy razy, aby ten zabieg był zrobiony w, w ciągu sezonu.
Mhm.
No nie wiadomo, jaki ten przebieg temperatury tak naprawdę w, będzie po weekendzie.
Ale te dwa zabiegi to by było takie minimum, a powiedzmy jak te anomalie będą dość silne, no to nawet i trzy robimy, tak?
Tak, to właśnie zależy od właśnie tej pogody, ale dwa razy na pewno musimy ten zabieg wykonać w dawce od litra do dwóch.
Mhm. A jak jest z mieszalnością z tego preparatu? Robimy to solo, czy możemy z kontaktami?
Jeżeli chodzi o mieszalność, to nie, nie musimy tego preparatu robić solo w celu zaoszczędzenia czasu. Także on miesza się ze wszystkimi preparatami grzybobójczymi, ze wszystkimi nawozami.
Mhm.
Również możemy tutaj dodać jeszcze więcej aminokwasów w celu bardziej, bardziej i efektywnej stymulacji naszych roślin.
Mhm. Jeszcze przed tym, jak zaczęliśmy nagrywać, mówiłeś coś o e, właściwości Super pięćdziesiąt na przyciąganie pszczół.
Tak, no właśnie w tym roku mamy taką anomalię, że wszystkie gatunki sadownicze praktycznie kwitną w jednym momencie i te pszczoły nie wiedzą tak naprawdę, na który kwiatek usiąść i na którą uprawę, e, że tak powiem, do niej dolecieć. Więc stosując ten produkt mamy taki fajny morski zapach, który zdecydowanie przyciąga nam te pszczoły do kwiatów.
Mhm. Coś jeszcze chciałeś powiedzieć naszym widzom?
Myślę, że to jest bardzo dobry moment na zastosowanie tego produktu i odżywienie, ponieważ naprawdę na horyzoncie szykuje nam się spadek temperatury, nawet mocny, chyba do okolicy zera stopni i to przez długi okres, bo chyba około tygodnia czasu, więc myślę, że warto zadbać o te kwiaty, ponieważ w tym roku mamy wegetację przyspieszoną dobre trzy tygodnie, więc w tamtym roku w tej chwili jakbyśmy tutaj stali, to nie byłoby praktycznie, tak, praktycznie nie byłoby żadnych części zielonych.
Mhm. Około trzech tygodni. Nawet mysiego ucha może byśmy nawet nie mieli.
Także ten rok jest naprawdę specyficzny i myślę, że warto o te rośliny zadbać, ponieważ żebyśmy nie zrobili sobie niespodzianki tymi spadkami temperatur, które będziemy na pewno mieli.
Ja ze swojej strony chciałbym powiedzieć, że Super pięćdziesiąt jest w naszych sklepach już od wielu lat. Klienci chętnie po, nie, po niego wracają. Także zadbajmy już teraz o nam nadchodzący plon. Zapraszamy do sklepów Active.
Zapraszamy.